Siemano, z tej strony Neskot, witam was dzisiaj z nową grą Sleeping Dogs, która pojawiła się dosłownie 20 minut temu. Jest godzina teraz 1:22. Jeżeli będę mówił za cicho, to sorry za to, ale no moi rodzice śpią obok w pokoju, więc muszę zachować trochę, no wiecie, no. Muszę to zrozumieć, że oni śpią. Ja zresztą też już powinienem spać, bo jednak za 5 godzin do szkoły. No, do szkoły, tak, nie przesłyszeliście się, naprawdę idę do szkoły. Zacznijmy sobie nową grę. Ja podczas dialogów postaram się nie rozmawiać, żeby wam, no, nie psuć oglądania filmów, co nie? Co tu jeszcze? Gra jest nad polskimi napisami, więc możecie sobie czytać.
收 到啦。
Na razie gadają po chińsku, ale potem się to zmieni.
咩啊？攞多錢？
Coś jeszcze mam do powiedzenia? Chyba nie.
明白。
Chyba nie. Dobra, no to oglądajcie sobie, ja się na razie przymknę.
嗯，清楚。OK，各單位準備，同我睇實佢。
你捉個 Wei Shen 先好啊！
He's early.
I'm not fucking blind.
Relax, old boy. We're on the same side, remember?
條友都幾串喎。
Śmieję się dokładnie jak ja. <laughs>
喂，有冇貨？
Yeah, you got the money?
Mam nadzieję, że dźwięk nie będzie za głośno, ani za cicho, że mnie będziecie słyszeć, jak i grę będziecie słyszeć.
咩啊？揾人截住佢啦！
Jeżeli nie, to zmienię to na pewno w następnym odcinku. Sorry za to, że po prostu jakoś no nie dostosowałem tego, ale no
細路唔好亂嚟啊！
Look, I can get you 3-4 keys a week if you want.
nie mam za bardzo czasu teraz.
睇下點？
What?
Muszę spać, szczerze mówiąc, ale no chciało mi się nagrywać teraz.
My shit's not good enough for you?
咩啊？
Jeszcze tylko wypiłem napój energetyzujący, więc wątpię, żebym zasnął, szczerze mówiąc.
邊 撚過啊你？
Calm, calm, my friend. Just relax.
Are you crazy?
No ale dobra, mniejsza z tym.
Maybe we can sort something out, huh?
Jak było widać, już w sumie idzie z tasakiem.
你兇我啊！你知唔知我係邊個啊？
<laughs> Jak to bywa. Chińczyki jedzą psy, więc muszą też zabijać ludzi.
所有伙 計唔 好俾佢走得啦！截住佢！
Tasakiem, oczywiście.
唔好傷害我啊！
O, bez jaj.
Fucking hell! Don't do it, man! Don't do it!
Tak, po prostu bez żadnego ostrzeżenia walnego w rękę tasakiem. Ach, fuck, nie, tak być nie może. A i tutaj zaczyna się nasza pierwsza akcja, gdzie naszym zadaniem po prostu będzie biec przed siebie. Znaczy biec za tym człowiekiem. Biega się na spację, co jest dość dziwne, bo w innych grach biega się na shift, co w sumie jest chyba dosyć logiczne, co nie?
I think they're after Wu! Crazy fuck!
Tak, to jest nasz kolega Nazem. Znaczy nie wiem, czy on jest kolegą, bo chyba jakoś tak się chyba nie przyjaźnią za bardzo, nie widać tego przynajmniej. Co tu jeszcze miałem? Coś miałem powiedzieć. No tak, w sumie jak widać jesteśmy chińskim ninją, który umie skakać praktycznie po wszystkim i nie ma z tym żadnych problemów. No ale jak to bywa, chłopak musi być twardy, a nie miętki, co nie? A, no dobra.
Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. I chyba jako pierwszy, jak na razie, w Polsce, znaczy nie, ogólnie, no w Polsce, no, jeżeli dobrze pójdzie, to jako pierwszy wystawię filmik z tej gry. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta seria i że nie będzie tam jakiś, nie wiem, że beznadziejny gadam, że mówię bez sensu, że nie wiem, że, no, że jestem beznadziejny, no. <laughs> Jak to bywa w niektórych filmikach. Szty w dupę, złapanie naszego kolegę Nazama, czy jak mu tam. Już zapomniałem, jak się nazywa. To dawaj, biegnij, debilu. Dobra, dawaj, dawaj. Tak. Nie. <laughs> Haha. A, policja. Szty w dupę. No, dogadamy się, ej, spokojnie, ludzie, no nie, nie bierzcie mnie do więzienia, nie, no proszę was, no. A. To ja nic nie powiem, ja nic, po prostu mnie nie zabierajcie do więzienia, proszę, nie, no. <laughs> Co ja teraz zrobię, no? Will Yun Lee. <laughs>
Hey, man, I told you next week. 下個禮拜，OK? OK? Wei? Wei Shen?
Ej, Jackie Chan.
Jackie from Old Prosperity, man.
Ej, to Jackie Chan, hello.
Jackie Ma.
Jackie Ma.
It is you. I can't fucking believe it. What are you doing here? When did you get back? <laughs> Well, wait. Man, you look like shit.
Hey, fuck you.
Jaki komplement, ja cię nie mogę.
You know, 15 years will do that.
<laughs>
You know, we're not kids anymore.
Whatever, man. Ask anyone. Jackie Ma still looks good.
Jackie Ma is still the same old, but good to see you.
What the fuck? They finally deport your ass from the United States?
That was mutual.
Lol, on mówi zupełnie jak mój kolega z klasy.
Time I came home anyway.
<laughs>
Yeah, lock up. Home sweet home. So what they get you on?
Nothing that'll stick.
Ha! Well, don't let them pin any extra shit on you. Fuckers will try, let me tell you. Once they hear you're from Old Prosperity, happens all the time.
Zaczęło się dość fajnie, nie sądzicie?
Hey, so you still in touch with any of the guys from there?
A few, you know, people kind of go their separate ways, but you remember Winston? He's moved all the way up to Red Pole in the Sun On Yee. I've got a couple of things going with him right now, matter of fact.
To chyba dobrze, cokolwiek to znaczy.
Huh. Red Pole and the Sun on Yee. Shit, Dog Eyes always said he'd be running that neighborhood.
Oh, Dog Eyes is a Red Pole too, and still a total poke guy. He was the one who got Winston in. They were pretty tight back then, but now... Hey, wasn't Dog Eyes hanging with your sister?
Yeah, it was a long time ago.
No tak, no.
Hey, remember when we were kids and you stabbed Dog Eyes with a pen? You totally <laughs> saved my ass that day. Oh, man, I gotta tell Winston that story. He'll fucking love it. Man, Wei fucking Shen in the flesh. I can't believe it. Looks like I'm out of here.
Hey, Jackie. So look, if you and Winston ever need help with any of that shit you got going on with him.
Of course, man. Look me up when you get out. It'll just be like old times.
No a jak? Trzeba. Trzeba się kiedyś spotkać, co nie, ze starymi kolegami. Nie wiem, czy mówiłem, ale jak byłem w Polsce, też zrobiłem spotkanie klasowe, za które ja zresztą zapłaciłem, bo to było moje spotkanie klasowe. Przyszło 12 osób, ale zawsze to coś, co nie. Najważniejsze jednak, że jakoś utrzymuję kontakty w Polsce.
It seems that the evidence against you has failed to appear. How do you explain that?
Bo ja biegłem i o, nie wiem.
You must be a very dangerous man, Wei Shen. That is exactly what we want people to think. I trust that my men weren't too rough on you, officer.
You might ask them the same question, sir. Those guys are out of shape. It paid off, though. I made contact with Jackie Ma. I'm in.
Good work. Use him to get close to Winston Chu. Do whatever it takes. Raymond here will be your handler. You'll report everything through him.
Oż ty w dupę, my jesteśmy policjantem.
Our intel suggests that Winston is looking for muscle. You need to find a way to make him trust you.
I've done this before.
Not in Hong Kong. American gangs, even Asian ones, don't compare to the triads here. The Sun On Yee is the most powerful gang.
Look, Raymond. Your name's Raymond, right?
Yes.
I grew up with these guys. I know who they are, what they are. All the intel reports in the world won't give you that.
We want the Red Poles, the lieutenants like Winston, all of them. And most of all, the Dragon Head.
Candidly, Wei, previous attempts to get close to him haven't panned out.
Matko, połowa gry to będą filmiki. Mi już się nie chce tego oglądać. No i cóż, no zostawię. Jestem ciekawy fabuły.
We don't have much to go on. That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation.
I understand, sir. Look, the sooner I'm on the street, the sooner I can start.
No
Raymond will be in touch.
i wychodzimy. Więc tak.
Oh, and Wei, good luck out there.
Spociłem się cały pod pachami. No jak śmierdzi. Uuu. O matko. Dobra, dowiedzieliśmy się, że jesteśmy tajnym agentem, który musi dowiedzieć się czegoś o gangu.
Respectfully, sir, are you sure about him? He'll be under extreme stress maybe for a very long time. Now, I'm not sure he has the discipline to hold up. According to the file, he has a history of extreme behavior.
Yes, and an astonishing number of convictions.
He obviously blames the Triads for what happened to his family. It could turn into a vendetta.
Raymond, Wei Shen is perfect for this job.
Może ktoś z jego kolegów zabił mu rodzinę i on będzie chciał się zemścić. No to by chyba to mieli na myśli, co nie? To by w sumie miało dość mały sens, ale jednak to może być prawda.
Wei Shen?
Prawda.
Man, this is going to be great.
Yeah, thanks again, Jackie. I appreciate the intro.
No problem, man. By the way, you know I tried looking You up a few years back, but I couldn't find shit.
Jeżeli się nie mylę, właśnie nagrywamy 10 minut, więc jeszcze dobiję do
Do they have internet in America?
I think they're getting it next year.
Guess you were in prison or something.
może 9 minut. Jeszcze 5 minut i 5-10 minut i zakończę ten pierwszy odcinek.
Come on, let's get out of here.
Dobra.
Still getting used to being back, huh?
Yeah.
Ciekawy interfejs.
So Winston's a red pole now?
All this territory is Winston's.
Na razie nie widzę, gdzie jest broń i takie tam, ale widać mapę i zdrowie.
But Dog Eyes is pushing in.
If they're both red poles, shouldn't they be on the same side?
Cele misji są zaznaczone na twojej minimapie.
Should be. Dog Eyes always was an asshole.
Dobra. Rozumiem.
Turns out he's a greedy asshole, too. One thing. When we get to Winston's, let me do the introduction.
Grafika wygląda, no dość nieźle. Nie powiem.
They're really distrustful of new faces right now.
It's wild the paranoia.
Sun On Yee had a rat.
To wszystko, jak się zachowuje, te fizyka tego.
From what I hear, didn't let him have a quick death.
Znaczy, to wiecie, ogólnie jak chodzi, bo zazwyczaj w grach jest tak, że jak się chodzi po schodach na przykład, to on chodzi na schody, wschodzi na schody, wiecie, no, że staje nogą na schody po prostu.
Made it real slow and painful.
Nie to, że na schodki, ale no na schody, nogą na schody. Tutaj akurat no, nóg nie było widać, więc tego nie było można ocenić. Chyba specjalnie tak zrobili.
Hey, Jiu Mei, how are you, baby?
Jackie, you know my parents don't want you to talk to me.
Your parents don't even know me. Once we get to know each other, they'll love me.
你條契弟，我今日就收你皮，淆底就認，打就企
<laughs>
I'm gonna call the cops!
定。哼，你同我含撚啦！呢度幾撚時輪到你講嘢啊？
Hey, you don't talk to her like that.
Stop it!
Get off him! I don't care who you are. Let go of Jackie. I'm gonna fuck you up.
O nie, dobra, nasza pierwsza chyba będzie bójka teraz, tak. O, wykonaj kombinację uderzeń. O lala. O, mocny atak, dawaj, no, walnij w niego, dobra. Aha, chwila. Tak, tak i przytrzymaj. Dobrze. Czy to był potężny cios? Chyba nie. No, dawaj. O, to był chyba ten potężny cios. Raz, dwa, trzy, cztery i... O, to był potężny cios, dobra. Fajnie to wyglądało. Spowolniony czas. W każdym tym musi być slow-mo, co nie?
You kidding me? <laughs> Yeah, all right.
Ulala.
Come the fuck on.
Rzucić w nim w dowolnym kierunku. O, aj, nie było widać. Ulala. Ty, fajnie to wygląda też. No złap go. Chwila. Jeszcze raz, jeszcze raz muszę to zobaczyć, czekaj. Wow, wbiłem go w ścianę. <laughs> Ty, niezłe. <laughs> No, wbij go. Ciekawe, czy coś jeszcze mogę zrobić.
Nie, no tylko na razie tylko wbija. Ale wiem, że jest tutaj takie na przykład jak przytrzaśnięcie drzwiami albo nie wiem. No coś w stylu przytrzaśnięcie na przykład dźwigiem albo nie wiem, takim podnośnikiem. Wiem, bo widziałem na gameplayu. Na stronie. O, jeszcze jeden.
Damn, Wei!
Ulala! O, ty widzieliście to?
What did they do to you in America, man?
O, ja cię. Dobra, dobra, to było coś genialnego po prostu.
I look nasty.
<laughs> Fajnie.
You okay?
Cudowna gra.
Yeah, I'm okay.
Już mi się na początku mi się podoba, tylko szkoda, że nie ma tutaj multiplayera.
Bunch of assholes. So, everything's cool?
A jak?
Well, you're welcome anyway.
Come on, Jackie. Let's go see Winston.
Here we are. Winston's mom owns the restaurant.
To Winstona mamy. <laughs> Który, oto to Winston chce swoją restaurację kupić.
Whoa, whoa, whoa. Where the fuck do you think you're going?
Relax, man. This is Wei.
A może i to nie. Dobra.
Wei Shen. I told you about him, remember?
Fuck! We can't keep track of your bullshit friends, Jackie. No outsider.
He's not an outsider. He's from Old Prosperity. Like us. Ho Chi all day, Jama. Wei's old school, you know? I grew up with the guy.
Old Prosperity, huh? 點解我唔記得你嘅？
I've been on vacation. You know, Jackie said you were looking for people.
哦，Jackie 話嘅。
No. You should have seen it, Winston. Wei just beat up like 10 of Dog Eyes guys in the market by himself.
係咩？
No bo ja jestem spoko, hello.
They attacked us. Seems to me you could use some better help.
你講乜嘢啊嚇？ Winston, I don't like this cocky little fucker.
Oh, wait, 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 wait a minute. <laughs> 等一陣。I do remember you. You had a sister, right?
To, ja miałem siostrę, no.
係咪啊？
Yeah, Mimi.
Mimi, Mimi Shen. I remember her. Hung out with Dog Eyes. <laughs> No offense. 真係熟到爆㗎。 <laughs> Where's she now?
She's dead.
She's dead.
O, zgadłem. <laughs>
Sorry.
A, dobry jestem.
唔好意思啊。So, 10 guys, huh? You fearless? Or just crazy?
Try capable.
Raczej to drugie.
We'll see. Conroy, you know that problem we got in the market? Why don't you take Wei with you?
Spoko, ziom, ja pójdę z tobą. Ta.
Hey, Jackie, hang back a second. I want to hear more about your friend.
Będą mnie spiskować. No ale dobra. Zobaczymy, czy gdzie ja tutaj gdzieś skończę, gdzie będę mógł zapisać, czy nie.
All right. You want to be a tough guy? Let's see if you can handle yourself.
A, chyba będę musiał ich teraz pokonać.
Dude, see what he's got.
Great. That's all I fucking need.
Muszę z nim teraz walczyć, czy mogę zrobić to potem? No muszę teraz, dobra.
So you're the tough guy that everyone's talking about. Hey, you think you can fight?
No.
You like that?
Dobra, wiem, jak się kontruje ciosy.
I bet you fall at the first punch.
Po prostu prawym przyciskiem myszy naciskasz, jak on bije.
How about that?
Tak samo jak w Assassinie praktycznie.
That all you got?
Można powiedzieć.
Come on, dude.
You think you're hot shit, huh? Let's see what happens when shit gets real.
O!
All right, I'm gonna beat you and you're gonna take
Dobrze. W
You're gonna back
it.
jaja go, w jaja.
down?
Kurde, dlaczego on nie chciał go w jaja wziąć, no?
Come on, fight back. Why don't you get out of here?
Przetrwaj przez 28 sekund, łatwizna. Nic łatwiejszego chyba nie słyszałem w tej grze. <laughs>
You like that?
Nawet mnie nie dotknął, szczerze mówiąc, patrzcie.
How about that?
Wszystko nic prostego, no, nic łatwego znaczy.
That all you got? You gonna back down?
O, jeszcze więcej, fajnie. O nie, dotknęli mnie. Ech.
Hello, boys.
No nie, kurde, no ja... Dobra, tu był już save, więc tutaj zakończymy naszą grę.
Hey, 你哋搞乜撚嘢啊？
Obejrzymy tylko filmik.
Boss, we were just leaving. 走啦吓。
<laughs> And it was just getting interesting, too. Winston, my old friend. So good to see you. How's your family, huh?
What do you want, Dog Eyes?
Oh, <laughs> Winston, wait, wait, wait. Brother, I just came to talk to you, man. For old time's sake. Let's work something out here, okay? We can share the night market, huh? We're both Sun On Yee, both grown men. We shouldn't be fighting like children. <laughs> Hey, who's the new blood?
Mają fajne tatuaże.
It's Wei. You remember Mimi Shen? Back when you first started getting girls from Big Smiley?
<laughs> Oh, Mimi. Oh, yeah. First girl ever sucked my cock. Yeah, so what?
Wei's her brother.
And I was the first guy who ever stabbed you. You remember me now?
Whoa, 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 wait, what the fuck, man? Seriously, Wei? I apologize. I'm really sorry your sister blew me.
The night market is mine, Dog Eyes. You got Siu Wah in the warehouse. That was the deal. So stay the fuck out.
Hey, tell your sister give me a call, huh? I wouldn't mind giving her a mouthful. <laughs>
Nieładnie tak obrażać ludzi, no.
Yeah, yes. He used to be my friend. Jackie, you two go to the night market. You make sure people understand that I'm in control, not Dog Eyes. Got it?
Got it, boss. 冇問題。
And you fuck up anybody who tries to get in your way.
Dobra, miejmy nadzieję, że to już koniec, więc ja już się z wami żegnam.
I want to send a fucking message.
I mówię wam po prostu na razie, więc cześć, pa.
This will be easy.
Pa, pa.
No problem.
Pauza, cześć.